O Jezus, ja tak muszę to obejrzeć, widzowie. No muszę. Wiecie, że jest taki rare event na streamie raz na miesiąc, że ja sobie w ligę pogram. Ostatnio był taki rare evencik, grałem dwadzieścia godzin. <laughs> Jak już przysiądę do ligi, to przysiądę na dobre. I według przecieków, według przecieków wychodzi Liga Legend dwa. O co chodzi? Nie wiem. Wydaje mi się to mało prawdopodobne, ale pogadałbym sobie o tym jako koncepcie, bo jest przeciekawy. Go. Oglądałem Marvecca.
Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zmieni League of Legends na zawsze. Pojawi się LOL dwa, a przynajmniej według przecieków.
To <laughs> brzmi tak absurdalnie.
Również pojawiły się przecieki odnośnie dawno zapomnianego projektu Riotu.
Oho.
Dokładnie chodzi o R P G w świecie Runeterry.
O!
Nie muszę chyba mówić, że jest to coś, na co wielu graczy czeka.
Jeszcze ciekawiej się robi.
Yunara kilka miesięcy po swojej premierze dostaje kilka nowych kwestii dialogowych ze względu na wyjście Zahena, a T F T dostało jeden z najlepszych cinematików w historii.
No to tam.
Trochę się tego nagromadziło, dlatego dzisiaj zajmiemy się czterema tematami w takim ala odcinku newsowym, żeby tego na cztery różne materiały nie rozbijać.
Dobra. A nas dwa newsy przede wszystkim interesują. Obejrzymy sobie.
Serdecznie zapraszam.
Obejrzymy sobie, obejrzymy. Zrobią tak jak z C S M. A właśnie ciekawy jestem, jak oni to ogarną. Jeżeli by mieli, bo to naprawdę wydaje mi się, że to nie ma sensu, ale...
Moi drodzy, na początku dla was konkursik. Do zgarnięcia będą klucze, które odblokowują wam przepustkę. Czyli tutaj oczywiście znajdziemy masę ikonek, emotek, skinki, a na końcu prestiżową Zoe.
Pieprzony Battle Pass w Lidze Legend.
Jak taką przepustkę możecie zdobyć? Przede wszystkim trzeba kanał subskrybować, trzeba zostawić kciuka do góry, a co najważniejsze, napiszcie w komentarzu jedno słowo, czyli przepustka. Czas macie do soboty piętnastego listopada do godziny piętnastej i wtedy wybiorę kogoś, kto wygrywa i napiszę w komentarzu: siemaneczko, wygrałeś, wygrałaś, proszę się zgłosić tu i tu.
Dawaj newsy, Marvecc.
Także zapraszam do takiego malutkiego konkursu. Można jeszcze zgarnąć drugą przepustkę. Do niej wybierzemy kogoś na streamie. Również dzisiaj, czyli kiedy ten materiał wychodzi, w piątek na streamie do zgarnięcia dwa tysiące R P ków. Streamy odbywają się na Kicku, link znajdziecie w pierwszej linii opisu bądź przypiętym komentarzu. Wczoraj udało nam się przebić pierwszy tysiąc widzów, także z całego serducha wam dziękuję, że pomagacie mi rozwijać skrzydła też na innej platformie, a już szykuję kolejne i kolejne rzeczy, które będziemy na streamach realizować.
Oho, kick.
Zacznijmy od nowych tekstów Yunary, które zostały dodane po wyjściu Zahena na P B.
Yunara siema.
I te są niezwykle ciekawe.
Ty, ten Zaahen wygląda przeciekawie jako postać.
I had believed my sacrifice would free the
W sensie to jest recykling w poprzednich, kurwa, skilli postaci, ale jako top laner nawet fajnie wygląda.
First Lands from the Darkin.
Po prostu.
Was that a cruel farce?
I dość prosto.
Your warning now rings true, Zaahen.
You have become my enemy.
Oczywiście po raz kolejny tworzą one hype na jakiś darkiński sezon albo event.
Co oglądamy? Marvecca, bo jest ponoć League o Lidze Legend dwa.
Jak wiecie, jestem ogromnym fanem Darkinów i gdy słyszę o jakichś wzmiankach rozwijających ich lore, to jestem bardzo ukontentowany. Nowe teksty Yunary wskazują, jakoby jej losy i Zahena nie tylko miały być kontynuowane, co więcej, Yunara dostała bardzo ciekawą interakcję do Zoe.
Dzięki, Tifix.
I must seek the aspect of Twilight. She gifted mortals the knowledge to imprison the fallen ones, who now walk this world once more.
Jak wiemy, poprzedniczka Zoe odpowiada za pokazanie śmiertelnikom, jak zamykać Darkinów w ich własnych broniach. Znalezienie Zoe przez Yunarę może być kolejnym fabularnym wydarzeniem, jakie zobaczymy w kanonie ligolegendowym. I być może w kolejnym sezonie, w kolejnym roku coś podobnego zobaczymy.
Ciekawy jestem, co oni w tym kolejnym sezonie Ligi Legend zrobią, bo oni zmienili trochę podejście. Teraz nie ma być presezonów, nie? Ja to kurde wracam po tych trzech latach przerwy do Ligi Legend i trochę w szoku jestem, ile tutaj jest zmian w podejściu ze strony Riotu. Bardzo mnie ciekawi, co oni wykminią teraz na, no tak naprawdę no za dwa miesiące.
Nie ukrywam, chciałbym. Tym bardziej, że temat drugiej wojny Darkinów, gdzie mamy dwie strony konfliktu, po jednej stronie potężnego Aatroxa, a po drugiej przepotężną i moją ulubioną kanonicznie postać Zolani.
Już w tym sezonie nawet nie było presezonu, no widzisz. Ty, ale zajebiście wygląda, kurwa, niech to wejdzie do ligi, co jest?
Kurczę,
Ja pierdzielę, ty. <laughs> Takim czymś to bym pograł.
ulubioną kanonicznie postać Zolani. Kurczę, to jest tak nośna tematyka, że to tylko czeka, aby coś z tym zrobić. Karcianka Legends of Runeterra coś z tym zrobiła, dodając kilkanaście kart. I to są tylko grafiki, a to już jest jedno z najciekawszych wydarzeń w kanonie League of Legends. No cóż, moi drodzy, nic tylko czekać. Kolejnym tematem na dzisiaj jest fenomenalny cinematic zapowiadający nowy set T F T. I moim zdaniem jest to jeden z najlepszych trailerów na nowy set, jeżeli nie
T F T się zajebiście dobrze trzyma w ogóle, to jest dla mnie fenomen. Ja myślałem, że ta gra, szczerze, umrze po prostu, nie? Po, zaraz po hypie na autoszachy. A oni nie dość, że znaleźli bardzo dobrą formułę w tym, w tym gatunku, który tam wybuchł parę lat temu, to jeszcze na tyle często to aktualizują i zmieniają, że faktycznie to ma swoją popularność, ma swoją widownię, swoich odbiorców i takich już oddanych fanów stricte T F T, a nie ligowców, którzy chcą pograć w co innego. I to działa.
najlepszy.
To jest po prostu, kurde, dobre.
Natomiast wiadomo, jest to zapowiedź mocno lorowa, więc tutaj mogę być bardzo stronniczy. Still Legendary jest zapowiedzią nadchodzącego w grudniu lorowego setu T F T. Nie muszę chyba mówić, że będzie przeze mnie mocno grany. Może stricte analizy robić tutaj nie będę, gdyż nie jest to jakoś wybitnie mocno kanoniczne i również nie jest to jakoś tak gorący temat moim zdaniem, by robić pod to analizę, natomiast set ma zabrać nas w klimat danych regionów ligolegendowych. Cinematic jest oczywiście zrobiony tak, by nawiązywać do ważnych fabularnie cinematików,
Znaleźli, zajebali jak wszystko. Wszystko, kurwa, na świecie jest zajebane od kogoś.
<laughs> Poza tym oryginalnym twórcą, o którym się nigdy nie pamięta. Więc jeżeli potrafisz coś zajebać i utrzymać to dłużej niż wszyscy i z największą popularnością, to jest to jakiś sukces.
Do części demacjańskiej w Warriorsach, gdzie Lux i Galio walczyli z Sylasem. Mamy też część nawiązującą do cinematika Call of Power, przedstawiającego podróże Ryze'a, gdzie spotkał chociażby M F K i tutaj mamy sporo wspólnego z tym, jak również mamy potężną shurimańską scenę walki Nasusa i Renektona.
Akurat cinematiki ligowe, riotowe zawsze były na poziomie. Poza tym jednym z Summoner's Riftem, kurwa, na początek sezonu.
To ile jest tutaj ciekawostek, to trzeba powiedzieć. Naprawdę chapeau bas dla Riotu. I przez te najciekawsze lorowe kwestie sobie tutaj przejdziemy. Rozpocznijmy od mapy, która prezentuje oczywiście mapę Runeterry i mamy oznaczenia konkretnych miejsc. Demacja tutaj na biało, wyżej Freljord, ale ogólnie jest to znacznik Freljordu, a nie jakiegoś konkretnego miejsca, bo jest ono trochę na północny wschód od terytorium Avarosan, a na południowy zachód od Mroźnej Straży.
Jak ja słucham Marvecca i to ile ten chłop ma wiedzy lorowej, ile tak naprawdę tego loru w tej grze jest, ile różnych, nie, nie tylko nazw własnych, ale właśnie regionów, postaci, przeróżnych, wiesz, relacji między nimi, nawet wynikających właśnie z kwestii dialogowych, które wcześniej były, to no tylko by się chciało dostać już w końcu to M M O. Ale ja mam wrażenie, że albo to nie wyjdzie nigdy, albo jak wyjdzie, to już i tak będzie, kurde, dawno ten pomysł spalony dla nas.
Dalej mamy na czerwono Noxus i jest postawiony w okolicach stolicy, czyli Bastionu Nieśmiertelności. Na fioletowo Ionia, żółty i zielony to Piltover i Zaun, pomarańczowy to Bilgewater, kolejny fiolet to Targon, złoto Shurima wiadomo, seledynowy to Ixtal, a ostatni to Wyspy Cienia. To, co jest warte zaznaczenia, to też nie ma co tutaj przykładać jakiejś ogromnej wagi, ponieważ ta mapa Runeterry ma trochę inny kształt od tej, jaką rzeczywiście znamy. W każdym razie Pengu ląduje na demacjańskim placu przed pałacem. Spotyka Lux uciekającą przed łowcami magów, która jednym dotknięciem ręki budzi do życia potężnego Galio. Trzeba przyznać, że jest to bardzo fajny lorowy smaczek, bo w kanonie rzeczywiście Lux jest na tyle potężna, że bez problemu jest w stanie demacjańskiego kolosa obudzić. Swoją drogą Lux jest jedną z najpotężniejszych czarodziejek w kanonie League of Legends, jeżeli chodzi o, nazwijmy to tak, zwykłych śmiertelników.
Jeżeli chodzi o liczbę skinów,
Ten wątek w cinematiku kończy się nawiązaniem do wzniesienia się Luxanny i walnięciu ulta w Sylasa. Drugi wątek jest w Bilgewaterowych dokach rzezi. Akurat akcja rozgrywa się podczas walki M F-ki i Gangplanka. W tym miejscu zobaczymy na przykład jego ludzi z wyszczerbionych haków, no i ma to być ogólna prezentacja konfrontacji M F-ki i Gangplanka, jeżeli chodzi o sprawowanie władzy w Bilgewater.
który region z ligi jest wasz ulubiony? Zawsze Shurima lubiłem najbardziej. I Ionię.
Natomiast najlepszy fragment dotyczy Shurimy, gdzie mamy kilka fajnych nawiązań do Legends of Runeterra, chociażby znajdującego się w powietrzu Azira, czy walkę Renektona i Nasusa. Nie tylko jest to lorowo zgodne z przypuszczeniami odnośnie nadchodzącego konfliktu w Shurimie, gdzie to Nasus miałby stanąć po stronie Azira, a Renekton po stronie przeciwnej. I specjalnie powiedziałem po stronie przeciwnej, bo nie mamy tutaj armii Xeratha, tylko mamy krokodyle. I to też w zasadzie nie jest przypadkowe, aczkolwiek armia krokodyli jest tyle. I to też w zasadzie nie jest przypadkowe,
Nie chcę nic mówić, ale najlepsza postać w grze, pozdrawiam.
aczkolwiek armia krokodyli jest trochę przedstawiona chyba na wyrost. Aczkolwiek nawiązanie jest fajne i nie każdy je wyłapie, chociażby jeden z followersów Renektona w karciance Legends of Runeterra, czyli Raz Bloodmane, jeździ na wierzchowcu, który rzeczywiście jest istotą na zasadzie krokodylopodobnej. Zresztą fajnie, bo Raz jest rzeczywiście istniejącą postacią w kanonie poza karcianką. Natomiast najlepsza jest oczywiście walka Nasusa i Renektona. Nie tylko nawiązująca do ich wyglądu i rozmiarów w karciance, ale również nawiązująca do ich rzeczywistych, maksymalnych rozmiarów, gdy chociażby walczyli z Xerathem, próbując go uwięzić. Jest tutaj również bardzo pocieszna ciekawostka, nasz wąż, choć na początku jest przerażony, pomaga Renektonowi, gdyż ten też jest gadem.
Dzięki Tyrydelek za Prima.
Trzecim newsem na dziś jest wyciek gameplayów i screenów z R P G owego projektu Riotu.
Oho! Dobra, przechodzimy do mięsa.
Tutaj myślę, że warto się na chwilę zatrzymać i sobie to poukładać, bo generalnie projektów czy przecieków odnośnie Riotowych projektów było trochę, więc uporządkujmy. Riot ma pracować nad trzema różnymi projektami. Czy to według śledzeń poczynań Riotu, czy samych przecieków. Pierwszy to oczywiście M M O w świecie Runeterry i to wydaje mi się, że możemy już powiedzieć, że jest w stu procentach potwierdzone.
No. Ech. M M O to jest taki gatunek, w którym tyle kasy i czasu trzeba włożyć, że jeżeli to w ogóle dojdzie do skutku, to ja nie wiem, ile lat to zajmie, bo oni mieli naprawdę już ponoć dużo zrobione z Ghostcrawlerem, który robił, no kurde, najlepsze rzeczy w WoWie i poszedł do Riotu i, i wzięli go do robienia M M O między innymi. I gdy Ghostcrawler odszedł, to pół roku później oni ogłosili, że ej, to M M O w sumie to totalnie nam się wizja rozjechała i kancelujemy je i długo o tym nie będziecie mogli usłyszeć nic, ale my będziemy je robić, tylko po prostu na nowo musimy zacząć. Więc kolejne pięć siedem lat pewnie robienia. Oni to chyba ogłosili co z rok temu, więc obstałem dwa tysiące trzydziesty na M M O Riotu. <laughs>
Riot nawet na stronie karier, gdzie udostępnia stanowiska do obsadzania, Pisze bez ogródek, że chodzi o team od M M O. Nie raz, nie dwa w komunikatach Riotowych to M M O było podejmowane. Wiemy, że szefem od fabuły jest Anthony Reynolds, czyli ten sam facet, który napisał powieść Zrujnowanie.
To akurat dobrze chyba.
Tego, czego projektowi M M O brakuje, to nazwy i trailera oraz oczywiście daty wydania. Drugi projekt to podobno, i zaznaczam podobno, Riot ma robić coś na zasadzie swojego Genshina czy Honkaja, czyli gry gacha.
<laughs> O kurwa.
Co wcale mnie nie dziwi, bo widzimy, jak
Mnie też nie. Oni chcą po prostu zarobić siano. Czemu mieliby nie zarobić tego siana?
Riot gacze lubi. A trzeci projekt to gra R P G. I właśnie o ten projekt chodzi w dzisiejszym materiale.
Dobra, to jest ciekawe.
Grę o kryptonimie Projekt F. Jeżeli oglądaliście lata
O Jezu, ty, ale to coś, to ja pamiętam, kurwa, jak było dziesięciolecie Riotu i oni pokazali, że teraz Riot Games to naprawdę games, a nie game. I pokazały się te gry typu karcianka, bijatyka, wiesz, że będzie to wszystko i zapowiedzieli nie wiadomo jak, dużo. I pokazali między innymi to. Pamiętam tego screena, tylko że nic z tą grą się nie działo.
temu dziesięciolecie League of Legends, to być może kojarzycie taką gierkę, gdzie Blitzcrank z Ezem z kamery z góry coś tam sobie robili.
No.
To dokładnie chodzi o ten właśnie projekt. Co ciekawe, Riot od tamtego czasu zupełnie nic o nim nie mówiło, nic nie pokazywali, nic nie ogłaszali.
O kurde. Myślałem, że to martwe jest.
A przypomnę, że było to już bagatela sześć lat temu. Masa osób o grze zapomniała, inni też na pewno są zdania, że Riot pewnie projekt już porzuciło.
Kurde, jakby to była taka R P G-owa przygodówka, to byłoby nawet spoko. Tylko ten rzut izometryczny mnie trochę dziwi, bo masz ligę w tym, nie?
Choć nie wiemy, jaki jest stan tego projektu, bo zapowiedź może się pojawić za trzy dni, a może się nie pojawić nigdy, bo temat jest już dawno zamknięty.
No chyba, że to hack and slash. Faktycznie.
Tak w internecie pojawił się przeciek krótkich fragmentów gameplayu z tej właśnie produkcji. Na fragmentach widzimy Eza, Ashkę i Blitza przemierzających las Ioni i jakieś shurimańskie miasto.
Oho.
Celowo nie mówię stolicę Shurimy, mamy tam słoneczny dysk w porządku, ale ten w stolicy był ogrom większy i nic nie było położone wyżej od niego. I w mniejszych shurimańskich miastach repliki słonecznego dysku również się znajdowały. Ale kto wie, jak tutaj potraktowano kwestię artystyczną, bo może, wiecie, w grze po prostu będzie to zaprezentowane, czy byłoby zaprezentowane inaczej. Do tego pojawiło się kilka screenów prezentujących te same lokacje, o których wspomniałem. I to
No dobra, jak ja widzę te paski pod Blitzcrankiem, to mi się wydaje, że to nie będzie jakiś hack and slash typowy, tylko bardziej właśnie jakaś taka chillowa kolejna gra, jak była gra o Nunu i Willumpie, czy gra o Sylasie.
To, co chciałbym podkreślić, to z tego, co tutaj widzimy, wygląda to, kurczę, naprawdę w porządku. Riot kochane Games. Czekamy. Świat Runeterry jest wręcz idealny do przygodówek, gier R P G, slasherów, hack and slashy czy M M O sów. Zresztą pokazały nam to gry spod szyldu Riot Forge, takie jak Ruined King czy Song of Nunu. Mam szczerą nadzieję, że projekt F cały czas istnieje i prace nad nim trwają, a nie został gdzieś tam wrzucony do kosza. Natomiast najgłośniejszym tematem, który omówimy w dzisiejszym filmie, jest rzekome nadejście Lola dwa.
No. Dobra, czy to ma sens? Moim zdaniem nie. I już wam mówię dlaczego. Bo resetowanie, znaczy dobra, inaczej. Jeżeli chcą po prostu zrobić update dwa zero do tej gry, w którym okazałoby się, że klient działa, <laughs> brzmi śmiesznie, ale okazałoby się, że klient działa, że gra ma poukładany kod i nie ma kodu spaghetti i nie, nie ma problemów z dodaniem jakiejś Niko, że musisz wszystko przepisywać kurwa na nowo, bo okazuje się, że nagle gra się cała zepsuła. No to spoko, żeby nie wiem, na wyższy level graficzny to wjechało i tak dalej, i tak dalej. No zresztą mieliśmy niesamowity update graficzny i powoli te wszystkie zmiany graficzne chyba w czwartym sezonie, gdzieś w okolicach. Ja pamiętam, jak zmienili mapę, był chyba trzeci, czwarty sezon jakoś. No i wtedy zaczęły się też zmiany w postaciach wizualne, żeby to wszystko nie było takie kanciaste. No i teraz wygląda to całkiem przyjemnie dla oka, ale jednak już trochę w tyle, tak mi się wydaje. Oczywiście nie możesz też nie wiadomo jak odkleić się z grafiką Lola, bo chcesz, żeby on działał na jak największej ilości urządzeń, ale no pewnie do przodu mógłby pójść, więc gdyby chcieli to na jakimś nowym silniku postawić, gdyby z nowym kodem chcieli to postawić, to ja to rozumiem. Ale jeżeli po prostu chcieliby zrobić Lola dwa, to teraz wyobraź sobie, wszystkie te postacie przenieść, wszystkie te skiny przenieść, wszystko to robić w momencie, gdy gra w sumie ma się chyba całkiem nieźle. Oczywiście ludzie będą mówić, że Liga Legend umiera, ale ja to słyszałem dziesięć lat temu, więc tak jak dziesięć lat temu, tak teraz w to nie wierzę. Liga będzie trwać, tylko pytanie, czy w momencie takim, no w miarę pewnie stabilnym finansowo z tą grą i e-sportowo też, chcesz tworzyć League of Legends dwa. Ja bym League of Legends dwa traktował jako jakiś kurwa ratunek w momencie, gdy jest źle.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zmieni League of Legends na zawsze. Takie słowa usłyszeliśmy w związku z historycznie największym
W LoLu dwa nikt nie będzie posiadać skinów, więc trzeba będzie znowu kupić, zdobyć. A to akurat głupie założenie. Wydaje mi się, że wtedy Riot by po prostu wszystkich dosłownie zniechęcił do siebie. Obstawiam, że jeżeli by wyszedł LoL dwa, to mają też przykład ze Smite'a dwa, bo wyszedł Smite dwa i w Smite'cie dwa na przykład było tak, że oni tam chyba nie przenieśli wszystkich skinów, że wiele z nich było zapomnianych i wiele z nich powiedzieli, że po prostu nie przeniosą i ludzie po prostu je tracili, nie? Normalnie te chyba, które mieli, to, to albo były przeniesione, albo dostawali na nie walutę. No i tam po jakichś dramach, aferach, zamieszaniach oni się tam zreflektowali i chyba waluta za te usunięte skiny też będzie dostawana. No ale jednak nie będzie tam wszystkiego. Żeby Riot to zrobił dobrze, musiałby przenieść moim zdaniem każdą ikonkę, emotkę, każdego skina, wszystko dosłownie, żeby człowiek nie czuł, że cokolwiek stracił, a nie, że dostaje walutę w zamian. I właśnie to musiałoby działać tak, że ty masz to samo dalej na tym koncie, co kupiłeś wcześniej. Nie mógłbyś tego tracić, bo gdybyś to tracił, to kurwa ludzie by ich zrównali z ziemią.
League of Legends na zawsze. Takie słowa usłyszeliśmy w związku z historycznie największym budżetem na Lola W historii Riot Games. Później trochę zapał graczy starał się ostudzić Riot Meddler, zapewniając, że to trochę za dużo powiedziane, ale nie jest to teraz istotne. Określenie dwudziesty piąty rok zmieni League of Legends na zawsze może być, czy mogło być oczywiście interpretowane na tysiąc różnych sposobów. No bo dodanie Atakana można tak zinterpretować, powrót starych trybów jak Doomboty czy Zimowa Mapa, motyw sezonów jak Noxus czy Spirit Blossom, czy wreszcie
Akurat pomijając ten fuck up z Blue Essencją, który mieli z kupowaniem czempionów, bo to chyba było w tym roku jeszcze, tak mi się wydaje, to ten rok w Lidze Legend, tak jak sobie analizowałem wstecz, nie wyglądał tak źle, bo ja wróciłem, no nie wiem, parę miesięcy temu dosłownie. Kurde, i fabularnie to wygląda solidnie, i postaciowo to wygląda solidnie, i sportowo ciekawie dalej, i kurwa zimowa mapa, i te wszystkie evenciki, dumbociki, powroty jakichś takich rzeczy, które ludziom się podobały, no całkiem solidnie. To, co mnie zdziwiło, jak wróciłem do Ligi Legend, to że są gacha skiny, ja pierdolę, za pięćset dolarów. <laughs> To, to jest mocno odkleja.
śmierć Xina i pozbawienie postaci plot armoru.
Ale no.
Natomiast pojawiły się przecieki sugerujące dużo większe rzeczy niż miało to miejsce w tym roku. Przeciek pochodzi od chińskiego community, jak sporo przecieków w tym roku swoją drogą. Jak również, co ciekawe, sporo z tych przecieków jednak się sprawdziło. Według tych informacji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma się pojawić ogrom zmian gameplayowych oraz technicznych usprawnień. Generalnie co roku na początku pojawiają się zmiany i widać, że od wyjścia Sylasa, kiedy to devowie musieli zacząć bardzo mocno kopać w ligolegendowym spaghetti, to kwestie techniczne rzeczywiście idą do przodu.
Kurde, tak szczerze, naprawdę, jak ja bym był na miejscu Riotu, ja po prostu bym faktycznie niekoniecznie robił Lola dwa, bo to też nazwa może, myślę, tak marketingowo dziwnie tworzyć klimat.
Riot może
Ja bym po prostu zrobił update dwa zero do Ligi Legend, który i tak można fajnie marketingowo opakować, no i przepisał ten kod, zupdate'ował tę grę tak kompletnie, nie? Nie wiem, usprawnił ten silnik, żeby graficznie to po prostu lepiej można było też podkręcić. Ogarnął klienta w końcu, no tak odświeżył tę całą grę, ale niekoniecznie tworzył nową, bo, bo to chyba nie jest potrzebne.
spokojnie na przykład zrobić odbijanie pocisków Mel, nowe tryby, które wcześniej były niemożliwe do zrealizowania, czy chociażby nadchodzące sterowanie wsadem. Ja nie mówię, że Liga jest jakimś giga zaawansowanym technologicznie produktem. Ja tylko mówię, że Riot generalnie, jeżeli chodzi o technologię, to rzeczywiście usprawniło tworzenie rzeczy na przestrzeni ostatnich lat. Zatem jestem skłonny uwierzyć, że jakieś spore zmiany technologiczne czy funkcyjne mogą się pojawić. Natomiast traktowałbym to bardzo sceptycznie i z dużym przymrużeniem oka.
No.
Będąc na miejscu Riotu, wydaje mi się, że no może robić Lola dwa, okej, w porządku, ale na pewno nie wypuściłbym go teraz. No patrząc jak to na przykład wyszło w Overwatchu, to w ogóle stroniłbym od określenia LOL dwa.
No właśnie, to nie ma sensu.
A przede wszystkim League of Legends ma tak ogromną bazę graczy, jest to nadal po tylu latach tak chodliwy tytuł, Że uważam, że byłby to strzał w kolano. Ale mimo wszystko w nadchodzące zmiany techniczne jestem w stanie uwierzyć. Według przecieku ma się również pojawić sporo zmian wizualnych postaci. No i tutaj też sceptycznie bym do tego podchodził, bo Riot bardzo powoli, ale bardzo sumiennie podchodzi do reworków czy zmian graficznych postaci, przez co
Znaczy reworki jasne, oni zawsze dość powoli robili, ale odświeżenia wizualne, czy splash artów, czy nie wiem, jakiejś rozdzielczości nawet grafiki, żeby może Gragas nie miał kanciastego brzucha, no to domyślam się, że dałoby się całkiem szybko i dużo zrobić.
dzieje się to bardzo wolno, więc nie wydaje mi się, żeby nagle w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku pojawiły się Bóg wie jakie rzeczy. Osobiście nie wierzę w nadejście Lola dwa, ale widać, że od lat Riot robi rzeczy w silniku gry. Może też Riot podzieli się ze mną czymś wcześniej i będę mógł wam o tym opowiedzieć? Tego nie wiem. Myślę, że jakbyśmy większość graczy zapytali, to po prostu
Chcielibyśmy działającego klienta.
No. Ja się z tym zgadzam. Kurwa, no nie wiem, jeżeli faktycznie to jest od jakichś wiarygodnych leakerów, no to ja bym obstawiał, że to są po prostu zmiany techniczne i gigantyczny update do Ligi Legend, który będzie ją odświeżał, ale niekoniecznie osobna gra jak Overwatch, wiecie, że zmieniamy, kurde, teraz będzie Liga Legend dwa. Nie chce mi się w to wierzyć, nie? Zwłaszcza, że kurwa, no te ostatnie modyfikacje ligi, czy jakieś właśnie atakany, czy jakieś alkowy, które no dla mnie to są stosunkowo dość świeże, nie? To, to wyglądają dość solidnie, więc tak wyrzucać to do kosza to, to też by było bez sensu. Shyvana powinna rework dostać niedługo. Reworki są w ogóle moim zdaniem drogą dla nich teraz. Jasne, oni pewnie będą chcieli rozbudowywać ten kanon lorowy, więc nowe postacie są potrzebne i nie mam problemu z tym, żeby wychodziły tam, nie wiem, trzy czy dwie postacie w roku, ale nie ma sensu na pewno więcej wypuszczać. Lepiej jest odświeżać to, co już było, bo te postacie, wiecie, z roku na rok coraz większa pula postaci będzie dawała ci poczucie przestarzałych, zwłaszcza że nowe postacie mają, nie wiem, no na dziesięć akapitów skille, nie? <laughs> To, to potem wypada to dość śmiesznie. Porównaj sobie, jak wygląda Gragas w LoLu, a jak w Wild Rifcie. No Wild Rift wygląda bardzo ładnie, nie? To, to, to wiadomo. Gragas, prezentacja skórki. Jaką w... Pa, jaki Gragasik. No i to jest Gragas. I to jest, kurde, Gragasik. No.